Żegnanie rozdziału robimy Skybase'a. Jest dzisiaj ze mną Piotrek jeden dziewięć dziewięć zero. E, i na razie nie wiem, o, rozmawia, rozmawia, siema.
Siema.
E, wchodzimy na Skybase'a. Plan jest taki, żeby budujemy równo ze strefą, bo nas już raz skolapsowali w tym meczu. I musieliśmy robić nową nagrywkę. Ja w sensie zrobiłem nową nagrywkę, bo tam to była za, za długo i nie zrobiliśmy w ogóle Skybase'a. Czekamy na strefkę i budujemy.
Ale jak bym spadał?
Widzowie, popatrzcie sobie przez
E, strzelaj, strzelaj, strzelaj. No, nie ma, nie ma, nie ma. Skąd oni strzelali?
Stamtąd.
Tam. No tam. Tak, dobra, ale to wiemy, że musimy czekać teraz.
Widzowie, spójrzcie na tą mapę. Tu tornada podobno mają wciągnąć wszystko. Yy.
Ty, jak już mało, top siedem jest.
Ty patrz, tam jest nasz ten pierwszy Skybase.
No. I czemu on się nie sklapsował do końca?
Więc zobaczcie. To ostatni raz podziwiajmy tą, tą mapę. Yy, oby nie było celowania z yy, osoby pierwszej, bo ja...
Dobra, ta strefa bardzo wolno idzie. Ja myślę, że nie budujmy się już do Sky Limitu. Czy się budujmy?
Uj, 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 coś strzela ktoś. Czemu my mamy takie...
Idź, idź, buduj, buduj!
Czemu my mamy takiego...
O, prawie byś spadł. Ale cię uratuję.
Kurde.
No, pozdro. Czemu poduszka mi nie zadziałała?
A czemu ja przywijałem bronia? Dobra, widzowie. Więc widzowie, zagramy sobie jeszcze jedną rundkę oprócz tego Skybase'a. I będziemy teraz se grać brońmi. Chyba ostatni raz. Oby wrócił Scar i Spas. Yy, wszyscy o to nalegają, mam nadzieję.
No.
Żeby były stare bronie, żeby ta mapa, co by był rozdział pierwszy, rozdział drugi, rozdział trzeci, by była najlepszą mapą. Mi się wydaje. Bym latał osobiście chyba na rozdział drugi. Zależy jakie miejscówki by tam były.
Ja tu, ty na kanion.
A nie róbmy teraz Skybase'a.
A, zwykła runda?
No.
Czy jakiś challenge?
Nie, żeby zagrać ostatnimi broniami. W sensie grajmy teraz
Normalną grę.
normalną grę, żeby pożegnać się z tymi itemkami. To jest pierwsza, widzowie.
Musimy mu zatańczyć jakąś emotkę. Musimy przy nim przysiąść. Płakać, nie mamy emotki. Dobra, widzowie, lecimy chromowy, no.
Chromowe.
Na chromowych jest niezła akcja.
Al...
Dosłownie event u nas jest za półtorej godziny. Więc...
No, za jakąś godzinę czterdzieści.
No, więc widzowie, to jest nasza ostatnia rundka w tym rozdziale. No i niestety, ale musimy pożegnać się z tym rozdziałem. Czy on był fajny? Był fajny, ale mogłoby tu coś jeszcze być. Byłby najfajniejszy, gdyby był Scar i Spaz. Bo ja teraz kompletnie się oduczyłem grać do Scara i Spaza, chociaż tam grałem na kreatywnym trochę. Ale i tak...
Mm.
Tak mi jest trudno grać.
Tu są. Oj, do mnie strzela stamtąd. Ale do mnie idzie już jakiś chłop. Masz?
Dobra, leży.
Masz z pleców.
Nie płacz, nie płacz.
Czemu?
Musimy grać.
Och, no dobrze, to nie przeszkadzaj sobie. Tak mi automat odpowiedział. Ej, zginę!
Idę.
Help me. He, jak? Dasz radę, dasz radę.
Ja.
Yes. We are the champion. Masz macy? Masz, dobra.
Ale mało, strasznie.
No, też mam mało. Nie wiem, ja cały czas ginę dzisiaj. Jezu, ja nie mogę się doczekać, aż Janek zagra. Bo z Jankiem się fajnie gra.
Kolega z klasy, no.
Kolega z klasy.
Kolega z klasy.
Czemu ja mam tak mało golda?
To ja też. Co tu się stało? Też mam bardzo mało golda, ja mam trzydzieści cztery golda.
To, to... Ja mam czternaście. Aha, czyli już usunęli golda? Po prostu?
No chyba tak.
A, no to ciekawostka dla widzów.
Czemu mam jeszcze dwie pompy?
No, ja chcę kupić co uleczyć się. To nagle golda nie ma.
No ja miałem ile? Ja miałem cztery tysiące.
No ja miałem trzy tysiące ileś. Ej, chcesz? Chcesz to?
Mm, niekoniecznie, jeśli będziesz we mnie strzelał, ale jeśli mi to wyrzucisz, to tak. Do rozdziału. Już mi się fajnie zaczęło grać.
Nie, ja też. A, strzelają.
Ale Gugan jest za mocny.
Zabiłeś ich!
No, Guganem.
<laughs> Ale mam nadzieję, że usuną Gugana.
No, usuną na pewno. Nowe bronie będą sto procent.
No, oby były. Zdążę, zdążę. Będzie dobrze, będzie dobrze.
Po dwa biją.
Będzie dobrze. Po jeden, po jeden, po jeden.
Aha, aha.
Po jeden.
Po jeden, no.
Ja tu mam żabs. Żabskie żabe.
Dobra, mam pierwszaka.
E, idę na twoją stronę. Ja go, ja go z górki będę strzelał.
A, leży.
Tylko, a dobra, on do mnie strzela.
A.
Też tylko ja go nie widzę, a widzę już tylko. Ja go ci pomogę, ty nie zginiesz. No dobrze. E, kolejny. Boże, ale z tego kałacha nie mam.
E, pistoletem wszystkich robię.
No chłopie, on ode mnie dużo dostał. No i brawo. Tylko teraz leczenie. Dajcie nam.
O kurczę. A, to typ słaby.
E, mam leczenie. Dasz radę?
Tak, przyleciał do ciebie jakby. Ty, ta motorówka z tymi typami.
Wiem. Zginie. Zginął.
To są te spocone kubusie. To są te spocone kubusie, co mnie zabiły wcześniej.
Aha. To po co się z nimi biłaś?
Nie, ale dosłownie ten sam typ, co mnie zabił wcześniej.
<laughs> Serio?
No.
No wiem, że mam bolę, bo już jeden polek. Dam radę sobie, muszę dać. Leży kolejny. Boże, ale mój aim jest tragiczny, no.
No, jest piękny.
Chodź tu, bo mi przerwiesz restart. Bumble.
Mm. Dobra, może mnie jeszcze zrestartujesz.
Oby. Jak się zrestartuję, może wygramy to jeszcze.
Ja muszę mieć broń. Dobra, restartuj, oni są daleko. Nie, nie buduj się.
Nie są daleko.
O.
Siema.
Dobra.
Ale chłopa wystraszyłam. Widzowie, zawsze nie restartujcie, jak słyszycie, że chłop idzie.
Mm.
Dobra, uda się, uda się, uda się. I jeszcze Gugana dla ciebie będę miał.
Ja lecę tu do ciebie. Wyrzuć mi młota.
Młota chcesz? Okej. Tu masz i jeszcze jest lód tamtych chłopów. To chodź po tamtych, po lód tych chłopów tu.
A nie, ja to miałam z tego typa.
Ach, no ja w sumie nie widziałam, co tam dropła. Z chłopa.
Dobra, jest jedno solo. I dwie pary. O, ja mam typa.
E, idę, wytrzymaj. Dasz radę. Nie, nie dałeś rady.
Co, ja mam plecy jeszcze? Dobra, czekaj, może mnie jeszcze uleczysz. Lecz. On też będzie leczył typa.
Nie.
Nie ma nie, tylko lecz. I potem wjeżdżamy ostro.
Nie, bo nie wiedziałam, że on się zabuduje. Ja wjeżdżam od razu, nie czekam na ciebie.
Dobra, nie wiem. Mogłem wypić potkę, ale robię to.
Dobrze. Jest, jest, jest. E, strzela uleczony, uleczony, co został dopiero. Bo mnie nawala.
No to nieźle.
Hipo. Dostał, ale musi się przeładować głupia broń.
Na serio mam niezbyt dobra.
O, wychamy. Szkrabąk.
Czemu ty nie bijesz z karabinu? Byś go zabił.
No bo mia miałam do przeładowania. On też dostał loa. Ale ja większego.
Co tu się dzieje? Pota.
Jaka pota, uciekać trzeba.
Buduj się.
Pota, szybka pota.
Wiem, wiem, wiem.
I potem wjeżdżasz ze spam. Pierwszy pierwszak, a potem... Dobra, i...
Ej, czemu oni od dołu? Co? Ej, nie spodziewałam się, że od dołu będą chcieli.
Dobra, widzowie, to by było na tyle dzisiejszego odcineczka, jest bardzo duży. Więc będę miał długi, tak, więc będę miał troszkę dużo do montowania, ale czegoś się nie robi dla widza.
Długi.
Yy... Pa, pa! Widzimy się w następnym rozdziale.
Siema.